No witajcie, moi mili. Jak wyglądam? No, co myślicie? Tym razem trafiłem czy nie? Bo jak ja bym tak się sam miał ocenić, no to kurwa, to błazen. Pajac, do choroszczy. <laughs> No proszę Państwa, no jak to to wygląda? No trafiłem, no wyglądam na pajaca, na błazna, no. Bo teraz tylko na YouTubie błaźni, pajace e, mają e, oglądalność. Ja muszę coś z tym zrobić, więc proszę Państwa, wygląda to zajebiście. Tak, czapeczka zimowa w letnim e, dniu, bo tu jest lato, trzydzieści plus, na Filipinach jestem. No, jakbym tak wyskoczył na ulicę, to mogliby mnie zwinąć nawet, proszę Państwa, jeszcze w majtkach. Ktoś mi tam proponował, proponował na moim kanale, taka była wypowiedź: Panie Rysiu, jakby pan sobie założył te stringi jakieś na głowę, to by wyglądało to jeszcze zabawniej. No, nie mam. <laughs> Więc to, co mam, to ubieram. Kupiłem to niedawno. I tak sobie pomyślałem, że jak to założę, to będę miał dużo subów. I właśnie te suby zbieram. <laughs> Jestem kolektorem, <laughs> zbieraczem subów. Proszę Państwa, zagalopowałem się, a tematem dzisiejszego dnia jest niejaka Dorcia Borczyk, która mnie prosiła, bardzo prosiła, męczy mnie nawet. Marcin Najman to jest jej, no może nie kochanek, ale ulubieniec. Od lat jest zakochana w Marcinie Najmanie, pisze piękne teksty na Facebooku. No kto nie zna Dorci? <laughs> Tysiące ludzi y, y, czyta jej teksty, jest bardzo medialną osobą, która się nigdy nie ujawniła. Dlaczego się nie ujawnia? Nie wiemy. Napisała mi tak, że tak w tajemnicy jestem mężatką. To ja jej odpisałem, że Marcin Najman jest żonaty, ma dziecko, kocha swoją żonę, swoją rodzinę, a ty się wpierdalasz do jego rodziny. Do niej to nie dociera. Ona chce Marcina Najmana i męczy mnie, pisze do mnie. Więc ten filmik jest do Marcina Najmana, bo który ją zablokował na wszystkich kanałach. Wszystko. YouTube, Facebook, Instagram, jeszcze nie wiem gdzie.
Bo ja tylko mam YouTube. Nie wykazuję się tam gdzieś na, na innych kanałach, ale to się zmieni. Proszę Państwa, i co teraz robimy? Oglądałem filmik, jak się Marcin wypowiada na temat e, e, zakochanej Dorci. Że zablokował ją, bo to i tamto, ale nie podał powodu. Reporter go zapytał, no ale jaki powód? Czy czytałeś te jej wypowiedzi? Marcin mówi, że nie. No to coś tu nie gra. No jak to, Marcin? Blokujesz osobę, której nie znasz, której nie czytasz żadnej wypowiedzi. Coś tutaj mi nie pasuje, Marcin. Jakbyś nie czytał, to byś nie, jej nie zablokował. Na pewno czytałeś i ci to wkurwiło, bo to jest za dużo tego, tych tekstów, tych różnych filmików, tych różnych zdjęć Dorci, seksualnych zresztą wypowiedzi. Więc musiało to do, do siebie dotrzeć, bo wszędzie ją blokujesz. I jej to się nie podoba. Ona twierdzi, że ja mam wpływ na ciebie, no bo tam piszemy. No pisa-, pisaliśmy kiedyś. Obecnie Marcin Najman już nie pisze, bo nie ma czasu. Rozumiem, zajęty ćwiczeniami M M A. A takie jak ja, to on może mieć znajomych tysiące, proszę Państwa. To jest osoba bardzo znana w Polsce, <laughs> więc ja też się robię znany. Proszę Państwa, dwa dni sto subów doszło, no więc nie jest tak źle. <laughs> Jestem z tego zadowolony. Będę coś tam robił jeszcze więcej, żeby, no, żeby było śmiesznie w życiu. Tak. Dla pieniędzy na razie nie. Nie mam żadnego live stream. <laughs> Nie mam tego, tamtego. Bawię się na razie, proszę Państwa. Choć mnie tam ludzie już męczą, żebym otworzył to, ten live stream, żebym pomogą nawet, żebym płytę wydał, rapo, rap, bo jestem twórczy i coś tam robię i że chętnie kupią. No, rozwija się ten mój kanał. Dorcia, słuchaj, nie mam wpływu na Marcina Najmana. Jeśli oglądnie ten film, może on coś dla ciebie zrobi, ale przestań pisać takie pierdoły, że, że cię będzie dochodził od tyłu i będziesz okrakiem chodziła, bo jak jego żona to czyta, rozumiesz? No to dlatego on to ci blokuje i ci usuwa te komentarze. No. Podsuwałem ci tego piszczka. A ty mówisz, że, że nie, że, że ci się on nie podoba, za wysoki, za duży. No to kogo ty chcesz? Mnie? Ja na Filipinach jestem, rozumiesz? No wiem, wyglądam dobrze. Młodo, elegancko, ogolony, pachnący. No, ale niestety nie jestem w stanie tam pojechać do Polski, do tej Częstochowy.
Piszczek ci nie pasuje. Darolew, ten Kazimierczuk, no też ma jakąś babę, to już też ci nie pasuje. No kto tam może być? Marecki. O! Wygrał. Pierwsze miejsce zajął najprzystojniejszego youtubera. Wybierała postronna osoba Filipinka. No ale Piszczek się obraził i twierdzi, że Filipinka była pijana. W cztery dupy pijana, pomyliła się, bo on miał wygrać, a Marecki miał się nawet nie załapać w dziesiątce. Tak Piszczek twierdzi. I był spór między nimi, pokłócili się o to, proszę Państwa. No jest filmik, jak Filipinka wybiera najprzystojniejszego youtubera. To można oglądnąć. I, i tam jest Filipinka, ma sto youtuberów, wybiera, no i wybrała. Nawet Suchodolski się załapał. Bo Filipinki, proszę Państwa, lubią mężczyzn z długimi nosami. I nasz e, szczur, <laughs> przepraszam, <laughs> major, major ma ten właśnie długi nos i go wybrała. Nie ma nic dziwnego. Jest Marecki, no pierwsze miejsce. Tak patrzymy na tych wszystkich youtuberów, to nie ma takich przystojnych, oprócz mnie. No, <laughs> ja się nie załapałem, proszę Państwa. To było dziwne. Została w jakiś sposób przeze mnie ukarana. Nie przychodzi na razie. No co, pierdoliłem ją. Jak to? Pan Rysiu tu ci płaci, a na, nawet ci nie łapie na dziesiątkę? A coś tu nie gra. No, proszę Państwa. Jak się płaci, to się wygrywa, a ja nawet dziesiątce nie, nie zostałem przyjęty do, do dziesiątki. Ja, gorąco. Lato, a ja w czapce. Jakbym tak wyskoczył na ulicę, proszę Państwa, to już bym był w kaftan zapięty. Jeszcze w majteczkach. Dorcia, zrobiłem ten filmik dla Ciebie. YouTuberzy Ci pomogą, bo ja się do, do nich zwracam, moich fanów, fanowie. Piszcie, czy Dorcia z Marcinem Najmanem powinna się skumać, no, raz w tygodniu, żeby on ją tam dopadł, wlazł na nią i, i by było wszystko dobrze. Dziewczyna by się nie martwiła, Marcin by był może zadowolony też, kto wie. Ja tak na takie grzechy nie namawiam Marcina. Marcin, to jest filmik taki żartobliwy, bez urazy. Jak chcesz, to odblokuj Dorcie, jak chcesz, to e, możesz dochodzić do niej, ale chyba ci się ona nie podoba. No, mi też tak, <laughs> no nie wiem, widziałem to zdjęcie blondyna. No, ja lubię takie czarnookie dziewczyny, czarne włosy, namiętne. Ale blondynki też są piękne. <laughs> Zależy od gustu. Z tym, że muszą mieć jakąś odpowiednią figurę. No, proszę Państwa, napiszcie oczywiście. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.